오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까.
Ponad 150 wykonawców zgromadził drugi Dziecięcy Festiwal Tańca w Ostrołęce.
오빤 강남스타일.
Na scenie miejskiej przy domu handlowym Kupiec zaprezentowało się 12 publicznych przedszkoli z Ostrołęki i okolic.
Inicjatywa tej dzisiejszej uroczystości tak naprawdę zrodziła się tu w naszej pani, która prowadzi rytmikę. To był pomysł pani Żanety Cwaliny-Śliwowskiej, która nam taką propozycję przedstawiła. My żeśmy ją zaakceptowały, no i wspólnie organizujemy już drugi rok turniej tańca dziecięcego. Zapraszamy wszystkie przedszkola ostrołęckie, które mogą brać udział, jak również i placówki z terenu tutaj naszej gminy Ostrołęka, tam gdzie państwo Śliwowscy prowadzą rytmikę. Odzew jest naprawdę duży, jak widzicie Państwo, w tym roku aż 12 placówek bierze udział w tym naszym festiwalu tańca. Przeróżne utwory dzieci wystawiają, nie określamy konkretnej muzyki do zaprezentowania, to już jest inicjatywa placówki.
Shuffling down, rambling, scrambling, heading for town, hustling and bustling and buzzing around, happily waiting at the station. See that number 709, huffing and puffing on time. Who do you think's about to ride? The band they call the Dixieland Five. They're gonna play that muskrat ramble tune. You know the
Myślę, że inicjatywa na pewno będzie kontynuowana, bo znalazła akceptację tu naszych placówek, jak również i otoczenia tu miejskiego. Pan prezydent bardzo nas tutaj popiera, obejmuje, w tym roku objął patronat honorowy. W poprzednim roku fundował dzieciom upominki. Także pogoda dopisuje, no cóż, oby więcej takich imprez, gdzie dzieci w taki super sposób się spotykają i bawią, a jednocześnie prezentują swoje umiejętności.
Jest super zabawa. Jest fajny dzień. Mamy nadzieję, że wygramy. Mamy najlepsze stroje. Będziemy tańczyć. Będziemy machać pomponami. Bo będziemy cheerleaderkami. I mamy nadzieję, że wygramy. Pierwsze miejsce.
Let me take you to the top, everybody move, move, move. Let the party begin. And the speakers blow, blow. Yeah, we're about to begin. Whoa, we break it down on the floor, floor. The club's like a jungle, we going. Oh, do you want more? All the girls get ready. This ain't nothing but a summer jam. Everybody go party and dance.
Za uczestnictwo w festiwalu młodzi wykonawcy otrzymali atrakcyjne upominki. Patronat nad imprezą objął prezydent Ostrołęki Janusz Kotowski.